Moi drodzy, witam was w kąciku bardzo serdecznie z serii Zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla. Musiałem trochę poprawić i puściłem ten projektor. Tutaj to już powinno być wszystko w porządku. Ale zobaczymy, bo tutaj powiem wam, że optymizmem zbytnim nie jestem zarażony w tym momencie. Ale może to było właśnie to, co musieliśmy zrobić i póki co to wygląda obiecująco. Może szkliwa z zębów nie zrywa, ale jest już w porządku. Dobra. Niedobra. Ale tak to możemy sobie spokojnie obejść przecież, no dobra. Tu się tragedia ludzka nie dzieje. Tu trzeba chyba kucnąć, nie? Chyba wyliczone. Ma nawet chyba na pewno. Dobra, teraz tędy.
You're getting good at these, Layla.
I'm an engineer. These puzzles are child's play.
Still, it's physical and mental.
Nie, nie jest lepsza.
That can't be easy.
Bo bardziej mnie wnerwia.
That's true. I never had to swim through any fluid dynamics equations to solve them.
Dobra, to na spokojnie, na timing. Po prostu chcesz to zrobić zbyt szybko. W razie czego Layla jest przesmażana. Ale chyba to mamy. Tak.
I got the data. Here it comes.
Uff. No dobra, zostało to zaliczone. Jakaś nagroda dla mnie? Coś się znajdzie czy nic? Ach, trudno się mówi. Dobra, idziemy zabrać sobie brakujące wyposażenie. Tym razem będzie nas irytować Eivor. Ale miejmy nadzieję, że jednak za pół godziny nie będę miał ochoty osobiście się udać do Animusa i osobiście pogadać z Eivorem twarzą w twarz o temat tego, jak bardzo momentami zachowuje się w sposób kaleczny. Szybko mam nadzieję, że to już pójdzie gładko. No i słuchajcie, te bogactwa same się nie zbiorą. Należy im pomóc i od tego miejsca spróbował, o tej wieży właśnie. Czemu nie? Bo w sumie wszędzie indziej byliśmy, tylko tam tak nie bardzo. Więc wypadałoby to, myślę, zmienić. I to mi nie rozwiązuje tego problemu, gdzie są dwa bogactwa. Wiemy, gdzie jest jedno, a gdzie jest drugie. Powiem tak, ktoś też wyczyścił sobie na sobie, to dobrze wie, gdzie jest drugie. My się to dowiemy. Dobra, tutaj sobie skocz. O i zobaczcie. Wybuchowy dzbanek.
I should not be seen in this area.
I jest rzeczywiście walka.
No. Zadziałał jak miał zadziałać. Bez... Nie, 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 tu masz dawać. No. Prawie idealnie. Ale też jednak, no. Koniec końców, jak chciałem. Tutaj, słuchajcie, mi trochę bije słońce po oczach. Ponieważ tak mam okno jak mam. I wiele z tym zrobić nie mogę. Dlatego to mogę sobie korzystać trochę częściej z wzroku Odyna. Po prostu mogę czegoś nie wiedzieć. A, tu są oba bogactwa. A to dobrze, dobrze. Znaczy, że będziemy sobie kończyć oczywiście Jorvik. Słuchajcie, mimo tego, że tutaj się namęczyłem, naprzeklinałem, zgrzeszyłem na 100 różnych sposobów, to jednak traktuję Jorvik jako naprawdę dobrą lokację. Zrobioną w świetny sposób. No i to naprawdę za bardzo nie mam na co narzekać. O ty. Nie zapominasz się przypadkiem, marzycielu? Macie tutaj widzicie, nie mam pojęcia, bo tu widziałem rozmazane kształty, po prostu przez to światło, że tak to idzie, nie inaczej. A tu jest chyba miejsce na wybuchową strzałę, tak jest. A my tam zaraz wejdziemy. Z tego nie mam najmniejszych wątpliwości. To są kolejne wybuchowe. No dobra, no jak trzeba, to trzeba. Weź to może pójść. I tej adrenaliny nie będziemy teraz zużywać. Bo ona się jeszcze może przydać na coś. Ej, wod złaź, po prostu złaź. Słuchaj, no Pudzianowskim mnie się tam nie przerzucisz. Tylko bądź grzeczny, po prostu zeskocz. Dobra.
To po co to wziąłem tutaj? Jestem troszeczkę oszukany nikczemnie. Dobra. Ciśniem, bo... A, no tak. No już wiem po co. Po prostu tutaj Eivor nie mógł się władować. Bo było mu nieodpowiednio. O. Dobra, tutaj teraz ta ilość wody mnie nie ratuje. No, ale w sumie... Chyba nie jesteśmy w miejscu pożądania, nie? A przynajmniej w to chcę wierzyć. To są wybuchowe. Tutaj znajdźka jest w tym miejscu. Weź to sobie przeciągnij. I po to to były wybuchowe rozłożone. Bierz jednego. Dobra, o tym nie pomyślałem. Że to się zakończy dla Eivora niekorzystnie. Tutaj... To jest jakieś przejście? Znaczy no... Pochodnia przy materiałach wybuchowych. No co może pójść nie tak? I co, to sobie niczego nie zdobędę? Bo już przyciemłowe dzbanuszki dzbanek wykorzystał? Nie no, no weźcie się podzielcie, nie bądźcie chytrzy. To mi się chyba jednak, wiecie, nie odnowią, takie dziwne wrażenie. No dobra, ale chociaż już wiemy, gdzie mamy się kierować, tak? A to mogę się wspiąć tak w ogóle? Czy tam może coś poratować, czy trochę niespecjalnie? Nic jest trzy, więc raczej jest bezpiecznie. Obraca. Masz farta. No zbierz to badziewie jedno. I w ścianę.
This place is heavily guarded.
Przez żmiję chyba. A nawet jeśli to... Próbuję, proszę, łuk strzelca mamy.
Wiem, akceptuję ten dar. Ale teraz właśnie, co mamy zrobić, żeby to bogactwo zgarnąć? Czy tędy? No, że tędy. Dobra, i powinniśmy to już mieć. Tak, bo to jeszcze musimy cisnąć jednym dzbankiem, ale to... Jak już o tym wiemy, to w sumie będzie łatwo. Dobra, jedno zdechło, drugie zdechło. Albo i nie. I dopiero teraz, więc tak, to sobie dodaliśmy medalek właśnie o tych żmijach. Co mi się bardzo podobało. No i proszę, zbieramy to. Słuchajcie, no żegnamy się z Jorvik. I jakby nie było, teraz musimy udać się do Kruczej Przystani. Tu mamy Jorvik Skyr zrobiony, Jorvik Hamet to sobie zrobimy kiedy indziej. Ale będzie robione na pewno. I na Kruczą Przystań. Może tutaj na przystań. W sensie na Kruczą Przystań, na przystań dla naszego Drakkara, tak? Innych naszych statków, naszej flotylli wojennej, że to mogę malowniczo ująć, ale wiadomo, o co chodzi. Macie Jorvik Skyr i Jorvik. No powiem tak, tyle co nam się nie wyklinałem na tą anomalię, między odcinkami, bo tam oczywiście w tej sekwencji, gdzie wskakiwaliśmy, Leila, no, skakała w biurze, czy kiedy chciała skakać, skakała. To co w sumie widzieliście na odcinku, to ja to się nie wyklinałem od dawien dawna, trochę jeszcze na tym świecie żyję. Ja też myślę, że jeżeli chodzi o Jorvik samo w sobie, małe miasto, ale fajnie skondensowane, tak? Tutaj w Jorvik mi czas mijał bardzo przyjemnie. Bo tutaj nie mogę się specjalnie do czegokolwiek czepić. Natomiast mogę chcieć to zgarnąć, to zgarnąć i ulepszenia porobić. Witamy, witamy.
I would like to.
Słuchaj, trzeba ulepszyć. Przede wszystkim torowe. Ślicznie. Są spoty na runę. A, nie wkładałem run? Wydawało mi się, że włożyłem. Przecież w zasadzie był zrobiony.
No dobra. Łuk łowcy Hunów i strzelca, tak są też nie ulepszone. A właśnie, tutaj mieliśmy ten. A samy... A. To też ulepszymy. Stalową chmurę. I tu jest jakiś jeszcze nowy łuk. To otrzymaliśmy. Petry długi, rewersyjny. Czyżbyśmy zostali oszukani jednak? A nie, jest, jest, jest. Na wrażliwe punkty.
That be all?
Tak, to będzie wszystko. Myślę, że z tym, co mam.
I'm off.
So.
I dajmy tu sobie runy. A no, karwasz w ogóle nie ulepszyliśmy. Zostało to po prostu przeze mnie nikczemnie oplute. Swindali. Donatora. Damy sobie tą. To jeszcze rozwinmy może. Kurczę, o jedno coś zabrakło. Tu 13, tutaj 19. Cyk, portki są rozwinięte. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. I tu wsadzamy duny. Kolejne. Mogę chcieć tą. Mogę chcieć którą? Tą. I ten system run to trochę mi się kojarzy z Monster Hunter World, gdzie tam również mamy zabawę ekwipunkiem. I no powiem, że w stopniu przynajmniej podobnym. Ty pójdziesz tutaj. Runa pawęży. Runa osłony raczej nie ma ładowania trucizny, podziękuję. Unik, ataki dystansowe. Pancerz się w sumie przyda. A to by być runa pawęży, nie? To pójdziemy na pancerzu jednak. Kolejnym. To w hełmie to można umieścić.
Lepszy unik, odporność na lekkie ataki, na dystansowe. To weźmiemy. Najwyżej będziemy sobie później zmieniać, jak nam się będzie żywnie podobało. No i słuchajcie, plan jest następujący, żeby teraz jednak się ruszyć do Jotunheimu. No bo w sumie co nam szkodzi. Tam byśmy i tak, i tak musieli pójść, tylko pytanie było kiedy? No kiedy to właśnie teraz idziemy. Z uczty nie będziemy korzystać, ale właśnie chata walki, kurczę. No tak sobie na uboczu żyję, ale być może z tego potrzebuję jako wyrocznia, medium itp.
You really fighting can Hey there!
Itd.
How are you?
A to musimy jeszcze ich pogodzić.
Compare. I think it conquers it. It is quick, clever, accessible to all.
Jest stajnia.
It is the art.
A to co? Chyba nie wyrocznia. O, chyba nie. Czyli tak, stajnia. A. No to powinno być w tym budynku. O tym. To by się nawet w sumie zgadzało. Zielonkawe pochodnie. Jakieś tam proszki ochrony zostały wrzucone. Ale to ich w Jotunheimie nie uchroni przed Eivorem. Chciałem tak uzyskać zauważyć. Słuchajcie, no. Wracamy na pierwszy ogień, bierzemy sobie Steinbjorna. I oczywiście będziemy Jotunheim chcieli wymaksować, a po Jotunheim już na spokojnie ruszymy do Vindalii. I potem są ile? 3 prowincje plus rzeczne. Jedna Norwegii. Czyli 4. No ale to będą pójść w sumie szybko, bo tutaj jakoś raczej wątpię, żeby twórcy chcieli dać przesadną ilość lutu. A tam jednak no swoje będziemy musieli zebrać, tak? Mam nadzieję, że to są takie ilości rzędu 12-15, a nie około 30. No bo dajcie spokój, no 30 to trochę dużo bym powiedział. Aczkolwiek dałoby się, oczywiście. Tylko że trochę by to zajęło. Dobra. Wchodzimy. I to mamy tą walkę w tym kierunku. Steinbjorn. Ty się tam już mi się krzykuj. O kurczę, powiem ci, że to jak mnie pokonałeś ostatnio sprawia, że mam ochotę ci przetrzepać skórę tak sumiennie i od serca, jakby nie było. Znaczy mam nadzieję, że tym razem wynik się obróci na naszą korzyść.
Zresztą no, Steinbjorn jest naprawdę, no, potężny. I w sumie też nie można mieć teraz do Eivora, że przegrał. Czy sobie z nim powalczyłem raz między odcinkami. Tak dość w sumie dosyć niedawno, po ubiciu sióstr, znaczy Sudleriona, oczywiście. Miałem ile? 40% strzał, 3 leczenia. No i zostawiłem Męcie 30% HP. Więc ciekawie się, jak to się skończy, gdy będziemy na fullu właściwie z nim walczyć. No, bez 5 strzał, ale właściwie i tak, i tak na full naszych możliwości. Jak jest jeszcze z adrenaliną? O ile w ogóle stoimy z adrenaliną, ale raczej na to nic nie wskazuje, żeby tak miało być. Dawaj, dawaj, Eivor. Nie obijaj się. Słuchajcie, dobra wiadomość jest taka, że tutaj już nie ma co nas blokować przed krwią Emila. Także no, krewka będzie zdobywana. Dobra, jest i on. Wstawaj, chłopie. I zaczniemy sobie od łuku snajperskiego, jak to go nazywam. Od Petry. Czemu nie? No chodź tutaj. Patrz, jak się rzuca. Prawie jakby chciał nas przygnieść. Dobra, dostał w jedno. Teraz w zad dostanie. Po prostu zostałem sobie, że dobra, weźmy najgorszy łuk na początek, a później już jakoś to pójdzie. Dobra, ogłuszającym dziada. Teraz poszło bardzo ładnie. A ten atak ogłuszający taki jakiś, no, specjalnie potężny nie był. To na pewno. Dobra, tego nie dobił ostatnio. Musiał się nauczyć między odcinkami. Ale to chyba dobił. Chłopie, weź mi nie przeszkadzaj może. Będzie odpocząć się jakiegoś miotku nawpierdzielać ze znajomymi. Tam podobno jest jakaś para niedźwiedzi. Wiesz, żeby się przyjacielu nie skłamać. A, też nie daliśmy runy.
No to może... Chyba nie zadziała, no ale... Weźmy sobie... To na przykład. I ten łuk wystawmy. Sami Steinbjorn, słuchaj, jakieś są bardzo przyjazne niedźwiedzie. W okolicy Jorvik właśnie. Gdzie tam musimy jeszcze iść? A to w okolicy Edekesre i innego Kentu. Więc może tam się udać na jakiś miodek ze znajomymi. Co ty na to? Zachęciłem? No to fajnie, tu weź. Nie bądź upierdliwcem. I polegnij już. Chyba że ci zwalę całą serię z łuków w zad. No proszę bardzo. Toporkami dostał po dwakroć. Po raz trzeci i czwarty. O! Tego na pewno nie dobił. I chyba co zacznie robić. Toporkami dostał w podogonie. Ale nie siadaj na mnie, chłopie. Ja wiem, że się mnie boisz, że chcesz się obronić, ale nie tędy droga. Dobra, skoro się niedźwiedzia. Nie jestem rybą, nie wyklepuj sobie mnie z wody. To jestem na lodzie, ale sobie mnie nie wyklepuj. Wiecie, złota zasada walk z różnymi przeciwnikami. Trzymaj się przy dupie. To się sprawdza w wielu wypadkach. Tutaj mam nadzieję, że się tam przekonamy do naszych racji. Patrzcie, jak ładuje adrenalina mi pięknie. Aż trochę mi jest go żal. A tylko tak troszeczkę. To było trzecie? O, ty niegodziwcze. To masz jeszcze jeden lód, weź się nim podziel. Ja się zapłaciłem toporami. Dobrze wiesz, ja nie jestem chytry Steinbjorn, więc... Co najlepszego mam, to dam. Uff. Powiem tak, ten atak lodem tak trzepie.
Że naprawdę o tym mogą śpiewać w Valhalli. Wszyscy heraldowie i inni bardowie. Dlatego by się nikt nie powstydził. Chodzi o moc ataku. Bez tego to tam Darkest Dungeon przygrzmot, tak? Jak potrafi grzmotnąć, to bardzo mocno od serca, ale chyba jest już nasz. Naciskiem na słowo chyba. Bo po tym gangrenie już niczego silniejszego nie będzie. Więc jeżeli wyjaśnimy jego, to już Eivor nie ma czego się martwić i czego obawiać. Bo sobie ze wszystkim poradzi. Z efektem prostszym. Oczywiście tutaj jego wysiłku. Ale jednak. Ach, ja się w zad. Patrzcie, jak się rzuca. Wściekle. Ale to mu już nic nie pomoże.
Nornir must have some other use for me yet.
I po co ci to było, misiek? Po co? Na co? Tego nie wie nikt. Słuchajcie, dajmy jeszcze Eivorowi awans. I moi drodzy, widzimy się już w odcinku kolejnym z Valhalli, oczywiście już jutro. Gdzie będziemy sobie kontynuować tutaj no Jotunheim, będziemy kontynuować eksplorację tutaj, zdobywanie kolejnych poziomów siły dla Eivora. Po prostu będziemy sobie mapkę czyścić tak jak no to powinno być zrobione, a tymczasem to dla was trzymajcie się, pa pa.